Cześć, witajcie, Miłosz M B U D z tej strony. Chciałem Wam pokazać update z budowy, co zrobiliśmy w międzyczasie. Ułożyliśmy wełnę praktycznie już wszędzie, między krokwie i na krokwie. Wytyczyliśmy skosy. Na to poszły grzybki, jak już widzieliście wcześniej, profile. O S B jako wzmocnienie pod karnisz jeżdżony, który będzie się zsuwał. Tu gdzieś jest wyciągnięcie mm, przewodu elektrycznego do silnika. I po prostu ustaliliśmy, że lepiej zrobić wzmocnienie, żeby, żeby tam się nic nie zadziało. W kotłowni mamy zrobioną wełnę tak samo. Tu jeszcze przyjdzie wełna owcza na te miejsca, żeby jak najmocniej to docieplić, żeby to nie przemarzało. Zabudowa rekuperacji zrobiona. Tu tylko przyjdzie paroizolacja, płytowanie i będziemy w domu. Przejścia szczelne rur zrobiliśmy, musi, musieliśmy wszystkie wyciągnąć. Um, zamontowaliśmy O S B, teraz Wam nie pokażę, chociaż może się uda. I mamy wszystko ładnie poklejone, całe przejścia ułożone do równego, nie tak jak to było wcześniej. Wytyczona ścianka, która będzie nam zamykać mm, kurnik <laughs> z korytarzem. Tu zaczęliśmy już paroizolację w sypialni. W garderobie mamy zrobione, mamy uszczelnienie rekuperacji, wyjścia przewodów, przewody do LEDów w szafach, jeden, drugi, oświetlenie, zejście z kosu. <clears throat> Ta ściana była podcinana, żeby zyskać na izolacji, żeby ta ciągłość była, żeby nie było efektu zimnego muru. Także tutaj tak to wygląda do góry. Praktycznie jutro to zamkniemy. E, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, e, szczelny montaż klimy, czyli paroizolacja wywinięta do góry, obsylikonowane wyjścia, cała wnęka zrobiona z płyty D F ogniochronnej, wyłaz, bardzo fajny fakro z listwą Invisible, który, która ma cały rancik dookoła równiutki um, tej szpary, która będzie pomalowana i praktycznie będzie niewidoczna. Łazienka jako mega ważny temat do paroizolacji. Wyjścia przewodów uszczelnione, wyjście rekuperacji, wszystko poklejone, bo były mankiety, tak jak widzieliście wcześniej, powywijane. Przejścia przez rekuperację, tak samo. Także sufit tylko do zapłytowania.
Sypialnia Bartka, pokój kokon, czyli jedna huśtawka, która będzie wisiała, huśtawka zwykła, standardowa. Trochę było z pracy z tymi belkami, żeby to ładnie połapać, powzmacniać. Trzy punkty świetlne jako oczka wpuszczane, które musieliśmy zrobić z wyjściem. Tu to samo, żeby, żeby zachować ciągłość paroizolacji. I tu to samo, zostaje nam tylko paroizolacja. Zabudowa, z którą będziemy paroizolacją schodzić do dołu, bo nie ma jak tego połączyć szczelnie. Tu idzie też rura kanalizacyjna i wyciąg z okapu. Też będziemy to wypełniać całe, żeby nie było słychać żadnych szumów i hałasów. I pokój Julki, przejścia przewodów i oczka uszczelnione tak samo już na gotowo. Poklejone mankiety powywijane z profila pomocniczego, poklejone wszystko taśmami. Mega fajnie to wygląda. Rekuperator uszczelniony i huśtawka jako kokon jeden. I do podciągania drążki w ilości pięciu sztuk. Tak samo idą dwie duże bele. Wrzucę Wam jakieś zdjęcie. Nad profilami uszczelnione multitape'ami i mega fajnie to wychodzi. Jesteśmy też po odbiorze z kierownikiem budowy izolacji termicznej, czyli ułożenia wełny. Jak widzicie, nie ma żadnych momentów, gdzie by coś się działo. <clears throat> Mega spoko to wygląda. Nie ma żadnych różnic, żadnych miejsc, gdzie by to mogło przedmuchiwać. O, żarówka cieplejsza to wiadomo. Zaraz nam kamera świruje. Także tak to wygląda. Myślę, że jeszcze z dwa dni skończymy paroizolację. Musimy też domówić materiał z tego względu, że mamy K B jeden dosyć dużo. Multitape'a mamy ostatniego. Nie wiem, czy starczy, ale to sobie zobaczymy. Kierownik zadowolony. Prace odebrane, czyli my też zadowoleni. Działamy sobie dalej. Pokażę Wam potem, jak będziemy już płytować. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Hej!